To świnka, świnka chudzinka, tak cienka, że prawie nie widać jej.
Widać jej!
To świnka, nasza chudzinka, z nią każdy dzień naprawdę bardzo fajny jest.
Z nią każdy dzień naprawdę bardzo fajny jest. O tak!
O tak!
O tak!
O tak! Świnka!
Świnka!
Ciekawska krowa.
Kukuryku!
Mamo, twoje śniadania są coraz lepsze. Nie, już dziękuję, mamo. Uciekam. Do zobaczenia.
Pa, dzięki!
O nie!
Koń?
Nie, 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 nie.
Co się stało? Nie smakuje ci śniadanie?
Bardzo smakuje, ale ktoś mi wyjadł moje owsiane płatki z kubełka.
Ojej! Kto to mógł zrobić?
Nie wiem, ale teraz zaczyna mi porządnie burczeć w brzuchu.
Nie martw się, myszka ma zapasy zboża. Przyniosę ci trochę.
Dzięki, a ja tu poczekam i poburczę.
Myszko, masz trochę zboża dla konia? Ktoś mu zjadł śniadanie i jest teraz bardzo głodny.
A więc to jest to burczenie. Jasne, zawsze mam zapasy na czarną godzinę. Są tutaj. O! Hej, torba jest pusta. Ktoś mi zjadł moje zboże.
Najpierw owies konia, teraz twoje zboże. Kto to może być?
Może to świnki?
Nie, były ze mną przez całą noc.
Pies. To musiał być pies. Jest zawsze głodny i wszystko by zjadł.
To chodźmy go spytać. Jej, pies!
Ktoś, no ktoś zjadł mój kocyk.
Ojej!
Pewnie ten sam ktoś, kto zjadł mi zboże i owies konia.
A więc to nie był pies.
Patrz na mój kocyk.
Jej! Ten ktoś musiał mieć naprawdę wielkie zęby.
Mmm, i lubi brudne rzeczy. Ten kocyk śmierdzi.
I ten ktoś ma naprawdę duży apetyt.
Tajemniczy żarłok.
O nie, gospodarstwo zostanie zjedzone po kawałku. Ojejku.
Nikt nie zje gospodarstwa, pies. Zjada tylko nasze ulubione rzeczy.
Kaczko, zauważyłaś dzisiaj rano coś niezwykłego?
Mmm, rano widziałam okruchy. To wszystko, co zostało z mojego kawałka chleba. Ten, kto go zjadł, zostawił wielkie odciski stóp.
To był tajemniczy żarłok.
Musimy go znaleźć, zanim wszystko nam zje.
Zgadzam się. Jeść!
Jak zobaczysz coś niezwykłego, to nam powiedz. Tropimy tajemniczego żarłoka.
Takiego, który jest większy od stodoły i wszystko pożera.
Ta brama jest zwykle zamknięta. Patrzcie, ślady prowadzą do gospodarstwa.
Ślady tajemniczego żarłoka.
O,
Jak pójdziemy po tych śladach, to myślę, że znajdziemy.
Nie, nie, nie! Wynocha mi stąd, zabieraj się! Nie wierzę, to...
to zjada kurnik.
Nie, to zjada coś w środku kurnika.
Wow! Zabieraj łeb z mojej sypialni, ty wielka niezdarna!
Krowa!
Krowa!
To ty zjadłaś owies konia, zboże myszki, kocyk psa i chleb kaczki?
Tak, przepraszam. Brama była otwarta i po prostu musiałam wejść i znaleźć coś nowego do jedzenia.
A teraz próbuję zjeść moje gniazdo. Nie złożę ani jednego jajka, dopóki sobie nie pójdzie.
Byłoby lepiej dla wszystkich, gdybyś wyjęła stamtąd głowę, krowo.
Dobrze. Nie potrafię. Chyba mi utknęła głowa.
O, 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 w tym oknie.
Przyniosę linę, żeby ją wyciągnąć.
Nie martw się, krowo, to nie będzie bolało. Obwiążemy cię liną i uwolnimy.
Niebo się wali!
A! Wiemy już, kto zjadł twój chleb. Kaczko, poznaj krowę.
Mmm, ojej, krowa jadła cały dzień i teraz jest wielka. Żeby ją wyciągnąć, ślizg, ślizg, trzeba błota.
Ślizg, ślizg, trzeba błota?
Hmm, no, błoto jest śliskie. Tak jest! Błoto pomoże uwolnić krowę.
Zaraz będziesz ładnie śliska.
Mm, to łaskocze.
Okej? Wszyscy ciągniemy linę.
Dziękuję, dziękuję.
Nie ma za co, krowo.
Wracam do zagrody, żeby zjeść własne jedzenie. <laughs>
Jeść! To jest niesprawiedliwe. Wszystko zjadła i poszła.
Właśnie. I co teraz będziemy jeść?
Hej, krowo! Masz może jedzenie dla konia, myszki i kaczki?
Jasne, wystarczy dla wszystkich.
Idziemy za krową.
Idziemy za krową!
Więc tajemniczy żarłok okazał się miłą krową. Podzieliła się jedzeniem, więc nikt już nie był głodny. Dobranoc wam!
Dobranoc, cierki!
Kukuryku mu! Ku, kukuryku mu! Kukuryku! O.